To nie są leszcze, Stefan.
Grozisz mi?
Co ty wiesz o zabijaniu?
Brzęczyszczykiewicz. Grzegorz.
Nie idę na wybory, bo jeden głos nic nie znaczy.
Nie, nie idę na wybory, bo jeden głos nic nie jest wart.
Nie idę na wybory, bo mój głos nikogo nie obchodzi.
Na wyborach twój głos nigdy nie jest jeden.